Anatolian, wady i zalety. Oczywiście Anatolian może nie jest jakimś bardzo popularnym psem w Polsce, ale wiele osób wie, co to za pies. Oczywiście są to psy wywodzące się z Turcji i to właśnie tam były to psy i nadal są, które poza stróżowaniem, poza obroną właścicieli musiały wykonywać szereg innych czynności, na przykład pilnować stad. Musimy pamiętać, że właśnie to niejako ukształtowało Anatoliany i to, jakie są obecnie te psy, wynika w dużej części właśnie z tych dziesiątek, można powiedzieć, pokoleń, które musiały tam po prostu przeżyć i się sprawdzić jak najlepiej. Są to psy duże, to może tak poza wadami i zaletami, ponieważ ważą od 40 do 65 kg, niekiedy nawet więcej, a ich wysokość to od 71 do 81 cm. To naprawdę psy wysokie. Średnia długość życia to od 10 do 13 lat. Taka nazwa pełna to anatolijski pies pasterski. Zaliczamy go do grupy molosów w typie górskim. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, pochodzi z Anatolii, czyli z regionów Turcji, gdzie był psem pasterskim, który pilnował owiec, ale także, tak jak powiedziałem, służył do chronienia, stróżowania, do obrony ludzi. Przejdźmy do wad i zalet. Oczywiście po pierwsze wymienimy zalety. A jest to pies, który jest psem bardzo mocno wiążącym się z opiekunami, psem oddanym, psem niesamowicie lojalnym, psem mocno nastawionym na swoich opiekunów, ale tak jak powiem później, niepozbawionym niezależności i pewnej upartości. To psy, które uwielbiają swoich opiekunów, wymagają dosyć dużo naszego czasu spędzonego z nimi i są psami, które zrobią dosłownie wszystko dla swoich opiekunów. To pies bardzo wierny oraz bardzo czuły wobec swojej rodziny, czy też stada, jakkolwiek byśmy tego nie nazywali. To pies, który obdarza swoją rodzinę gigantyczną miłością. Musimy o tym pamiętać, że to pies, który uwielbia swoich opiekunów. I co ciekawe, jest niesamowicie cierpliwy i opiekuńczy wobec najmłodszych. Ale wobec najmłodszych tylko z tej swojej rodziny. Jego cierpliwość też jest ograniczona, chociaż jest daleko, daleko większa niż wielu innych psów. On zrobi dla tych najmłodszych jeszcze więcej niż dla tych dużych, można powiedzieć, swoich opiekunów. Czuły, tutaj nie wiem, czy o tym wspomniałem, lubi okazywać emocje, lubiący okazywać to, jak nas lubi, chociaż zdarzają się egzemplarze, które po prostu uważają, że ich obecność wystarczy, żeby pokazać opiekunowi, że ich kocha. Są to też psy doskonale sprawdzające się jako psy stróżujące i psy obronne. W żadnym wypadku nie podsycamy tych zachowań obronnych, terytorialnych. No to jest prosty przepis na problemy, ale on naturalnie jest genialnym stróżem, genialnym obrońcą. To pies, który odznacza się też dużym zdrowiem, bardzo dużą odpornością, jeśli chodzi o warunki. Czy to zima, czy to lato, ten pies znosi te warunki naprawdę w doskonały sposób. To też pies inteligentny, chociaż nie do końca chętny do nauki. Ale gdybyśmy go przekonali, gdybyśmy go zmotywowali, wtedy musimy pamiętać, że jest w stanie nauczyć się wszystkiego i to bardzo, bardzo szybko, ale no, to nie jest jego, można powiedzieć, to nie jest dla niego najważniejsze. On chce pilnować. Więc pies bardzo wierny, bardzo lojalny, oddany, mogący zrobić wszystko dla swoich opiekunów, tolerujący również te inne zwierzęta, jeśli chodzi o życie domowe, te można powiedzieć należące do jego stada, czy to będzie jakiś mniejszy pies, czy też kot po odpowiedniej socjalizacji, on jak najbardziej będzie w ich stosunku pozytywnie nastawiony i będzie ich bronił. Teraz może przejdźmy do wad. I ta większość tych wad oczywiście będzie wadami, kiedy ten pies trafi w nieodpowiednie ręce, ponieważ w odpowiednich rękach to pies spokojny, zrównoważony, nie sprawiający zbyt dużych problemów. Ale to pies, który wymaga doświadczonego przewodnika. Przewodnika, który będzie w stanie go wychować, socjalizować i musi trafić do opiekunów, którzy zdają sobie sprawę, że to pies, który posiada w sobie sporo niezależności, pewne pokłady upartości. On lubi stawiać na swoim, on przez dziesiątki pokoleń, przez setki, jeśli nie tysiące lat musiał radzić sobie samodzielnie, samodzielnie podejmować decyzje. To też pies, który może przejawiać zachowania agresywne wobec obcych ludzi i zwierząt. Bardzo ważna jest socjalizacja, bardzo ważne jest niepodsycanie tych zachowań terytorialnych. To pies, który ma mocno rozwinięte instynkty łowieckie i obrony stróżowania. Nie podsycamy, to jest na odpowiednim poziomie. To pies, który w odpowiedni sposób wychowany nie będzie stanowił zagrożenia, ale to wychowanie nie jest proste. Kolejną rzeczą wartą powiedzenia jest to, że to są psy, które potrzebują przestrzeni. A anatolijski pies pasterski jest też psem, który potrzebuje po prostu przestrzeni. To nie jest pies, który dobrze odnajdzie się na przykład w mieszkaniu, czy też nawet w dużym domu. To jest jednak pies, który potrzebuje przestrzeni, którą będzie pilnować.
Ponieważ dla niego drugą po kontakcie z opiekunami najważniejszą rzeczą jest stróżowanie. Pilnuje i wtedy jest najszczęśliwszy. To pilnowanie jest naprawdę dla niego niesamowicie ważne. Do tego jest to pies niezbyt taki aktywny, jeśli chodzi o to pilnowanie. Tutaj powinienem powiedzieć to w zaletach. On sobie leży i niektórym się wydaje, że nie pilnuje. W rzeczywistości jest cały czas niesamowicie czujny, tylko że on reaguje, kiedy trzeba. Wstanie, podejdzie, ktoś spojrzy na niego i raczej w większości wypadków stwierdzi nie, chcę przeżyć. W jednym kawałku. To pies niehałaśliwy, pies nie będący takim zbyt aktywnym stróżem, tak jak na przykład świetny stróż, jakim jest owczarek niemiecki, no ale troszkę niekiedy zbyt aktywny. Anatolian stróżuje w sposób spokojny i reaguje tylko, kiedy wyczuje jakieś zagrożenie. Wtedy reakcja jest błyskawiczna. Coś mi się poplątały te dzisiejsze wady, zalety, nie wiem, może nieprzygotowany jestem. No ale widziałem dzisiaj takiego Anatoliana i stwierdziłem, że chyba takiego materiału nie ma, a to pies niesamowicie ciekawy. I przejdźmy jeszcze raz do tego stróżowania. Świetny stróż, czujny, nieprzekupny, reagujący tylko kiedy trzeba. Nie podsycamy tych instynktów obronnych, terytorialnych, ponieważ może być źle. Podsumowując, świetny pies, bardzo fajny pies, kiedy ktoś potrafi go wychować, jest w stanie zapewnić mu dużo swojej bliskości. One dodatkowo dosyć dobrze znoszą samotność, ale ta bliskość jest bardzo, bardzo ważna. Pies, który jest genialnym stróżem, kochającym swoją rodzinę, doskonale odnajdującym się w życiu rodzinnym, tylko że potrzebuje właśnie przestrzeni, którą może pilnować. W odpowiednich rękach, w doświadczonych rękach pies świetny, nie sprawiający problemów, poddany socjalizacji, nie wchodzący w bójki. Tutaj często te bójki byłyby oczywiście jednostronne. To naprawdę doskonały wojownik, jeśli można tak powiedzieć, chociaż oczywiście psy nie powinny nigdy walczyć z innymi. To pies, który w przypadku odpowiedniej socjalizacji nie będzie sprawiał problemów. Pies trudny, ale te zalety, jakie można powiedzieć za sobą niesie, rekompensują te wszystkie jego wymagania. Trafi w odpowiednie ręce, będzie świetnym psem. Na dzisiaj może dziękuję, zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.